Odcinki jakieś, nie wiem, emerytury czy coś, tu nazwisko jest. Bym się nie zdziwił, jakby to naprawdę ktoś jeszcze mieszkał. Mamy chyba opuszczoną chatę. Chyba. Ktoś tu krzyczy do nas? <laughs> Masz okno otwarte. Drzwi nawet.
Wolno drzwiami wejść.
Co?
Wolno drzwiami wejść.
Ale mrówek.
Dzień dobry.
Jest tu ktoś.
Jest, jest.
Tak?
No.
Tak. No po prostu ktoś poszedł do sklepu.
Tak mogło być. O, posty, herbata ekspresowa. Przyprawa Knorr płynie do niedzielnego rosołu. Lodóweczka się wietrzy elegancko.
No mówię, ktoś wyszedł tylko, nie? Do 31 stycznia tego roku. Świeże piwo.
No zaraz przyjdzie właściciel, teraz wietrzy na majówkę akurat. Jaki piec fajny.
Trochę się już rozpadł.
No troszkę tak, ale to... Sprawdzamy, czy jest prąd. Nie ma żarówki.
Czekaj.
Ale stół elegancki taki.
Drewniany, nie żadna płyta.
No, wersaleczka rozłożona, tylko się położyć. Macaj podłogę.
No macam, macam.
No tak. Boisz się.
Dzień dobry.
Ładny kredensik, zobacz.
No już coś prąd wyrywał. Ty normalnie to jeszcze zdjęcie wisi chyba właścicieli.
Ładny kwietnik drewniany.
Meble eleganckie.
Dywan. To jest...
Ja tu mam wrażenie, że zaraz wejdziemy do pokoju jakiegoś i ktoś będzie tam.
No wystarczy tylko poodkurzać, pomalować ściany, nową elektrykę położyć i... O, szczotka nawet jest, to przecież to chwila, moment się ogarnie i Zobacz, jak ładnie okno zabezpieczone jakimś oduszka tak.
No. Podkurzacza nie ma, nie? Żeby podkurzał. No, no, poduchą.
No, a w szafie wisi jakaś sukienka? Tak, sprawdzę.
Tam jakie meble jeszcze, ty.
Ale łóżka czaderskie, oh my god. No, także ktoś tu chyba sobie zrobił jakąś taką imprezownię. Taka stara wersalka. O, szampanóweczka. Taki pasek przy suficie. Bardzo ładne meble.
Tutaj,
Poczekaj, zaraz pójdę tam, tylko zobaczę, co tutaj w barku. Może jeszcze jakąś imprezę rozkręcimy.
Pusto. No tutaj jeszcze jakieś zeszyty, obliczanie masy cząsteczkowej, chemia. Dobra, mamy nazwisko, ale nie będziemy pokazywać.
Ja też tu mam.
Klasa 8, rok 8183.
Tutaj moczem pali.
Kartki świąteczne. Właśnie kiedyś się wysyłało takie kartki na święta. Nowy, stary świat. Wypisz gody z geograficzne, wypisy geograficzne do klasy 8. Fotelik elegancki. I tu chyba była sypialnia. O,
Szczerze.
jaka toaletka.
Kemiwa. Jaka data?
A to jakaś taki polena.
Jakiś stary jeszcze też.
No, już teraz jest inna.
Inne opakowanie jest.
Tak.
To co tu?
Tutaj jest. Dzień dobry.
Tu masz te odcinki jakieś emerytury czy coś, tu nazwisko jest, nie? To nie pokażę.
No, dlatego mówię, nie będę. O, jaki żyrandol, klosze, jakie kolorowe.
5500. Świadczenie, tylko nie wiadomo który rok.
Tutaj pamiątka komunii. Jaki statek!
A, świadczenie od dnia 85 rok.
Widziałeś?
Model z papieru, nie?
Pory, model, tak. O, tu myszy to może nie za bardzo. Łóżko takie drewniane. Kolejna książka, Wiosna Adeli. Jeszcze takie ślady
Po obrazie jakimś, nie?
po obrazie, tak.
A tutaj to był
Tutaj właśnie zaraz przy drodze.
protokół.
Protokół zdawczo-odbiorczy, szafa elegancka.
Protokół z zebrania odbytego w dniu 25 września 1977.
Tu jeszcze tak. O, tutaj są zdjęcia, ale to chyba nie będziemy pokazywać. Młodzi z dzieckiem na ręku, chrzest. O, tutaj jeszcze talerze w szafie. Ubrania. Torba. No, ktoś tutaj sobie spokojnie żył. Cieszył się życiem. Pewnie młodzi gdzieś by byli.
Tutaj dokumentów sporo leży, to nie ma co.
Tak.
Szafa. O, jakaś koszula. Marynarka, krawaty. Rama drewniana przy oknie. No ta toaletka jest mega. Jeszcze tam jest, o, tu jest chyba herbata jeszcze tak zapakowana. Ten kwietnik drewniany. Nie wiem, te meble to chyba swarzędzkie się nazywały. Jak się nie mylę. To dość drogi segment był w latach 80.
Mhm. One z tyłu naklejki mają.
Nic, zobaczymy, jeszcze przejdziemy na drugą.
Uważaj na tą podłogę.
Tak, na drugą część.
No tam bym się nie zdziwił, jakby to naprawdę ktoś jeszcze mieszkał. Tam nic ciekawego.
Wejście na strych. Ale widok w ogóle mega. Cisza, spokój tutaj. Roślinność. Tutaj jest chyba, aha, to jest przejście tak naokoło. Tutaj byliśmy w tym pokoju, tutaj jest sypialnia i przejście.
Tak, to meble chyba tak.
Tak, szafa jest zastawiona.
To jest... Tak, to jest ten pokój,
O, buty.
ten sypialniany pokój, nie?
Tak. Abażur od lampy niebieski. Tutaj też pewnie było jakieś ogrzewanie jakimś piecykiem. Do komina odejście.
O, tam wisi jakaś fajka na górze.
Tak, coś tam jest. No cóż, zostawimy domek w takim stanie, jak zastaliśmy. Niech sobie stoi.
Ale zobacz, jakie okablowanie do gniazdka eleganckie.
No takie amatorskie dość.
No, taki cieniutki kabelek, jakbyś ładowarkę od telefonu podłączyła, to by rypło.
No, wchodzimy, nie? Jeszcze ten mega piec, stołeczek, taboret. Ktoś sobie tutaj spokojnie żył do czasu. Na każdego przyjdzie kres. To jest właśnie smutne.
Ale że nikt, nikogo nie ma, kto jakby z rodziny może to dostać, przejąć, nie?
Nie zdajemy sobie z tego sprawy. No nie wiadomo, to są, wiesz, czasem są jakieś nieporozumienia, nie idzie się dogadać, nikt nikogo nie chce spłacić, a to wartość ma, jaką ma. To różnie bywa, no ktoś... Dobra, stój sobie spokojnie, domku, my wychodzimy.